Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Jakim byłbym człowiekiem, jakbym będąc na giełdzie kupił tylko jeden wzmacniacz? Ale to już nie raz, nie jeden raz się zastanawiam, po co mi tyle wzmacniaczy. Ale później przestaję sobie zadawać te głupie pytania. Bo czemu nie? Czemu nie mieć więcej wzmacniaczy? Niektórzy mają tylko jeden wzmacniacz. Ja nie rozumiem. To tak jakby mieć jedną nogę. <laughs> A ja mam więcej wzmacniaczy. A ten, zobaczcie. 4 kanały. Magnat Rebel 400 4321 channel, czyli można sobie zrobić dobre 2.1 w swoim golfiku albo w małym polo czy coś. Ale zanim do tego dojdzie, chyba trzeba sprawdzić, czy on w ogóle działa. Taka ciekawostka. Ma high I input. To były takie czasy, kiedy dużo radyj samochodowych nie miało cinczy, czyli wyjść liniowych, niskosygnałowych i można było z tego, dzięki tym wejściom wysokiego sygnału, podpiąć z głośników bezpośrednio sygnał. Na pewno się to wiązało z jakimiś zniekształceniami większymi. Nigdy nie miałem możliwości, okazji sprawdzenia, jak to brzmi przy podłączeniu tych wejść. Zawsze miałem szczęście i mogłem używać cinch. Tutaj kanał low pass filter. Możemy wybrać tryb. No super sprawa, zobaczcie. Subwoofer, subwoofer, no piękna rzecz. Rozbieramy. I już na pierwszy rzut oka widać, że w tym wzmacniaczu jest naprawdę potencjał. I jakieś źdźbło trawy. Mamy tutaj klasyczne rozwiązanie, czyli jest wejście zasilania, przetwornica napięcia, czyli mamy tu zwiększone napięcie i końcówka mocy. 4 końcówki mocy. Jak widać, niestety nie za duże. I tu jest oddzielna płyta, która tak naprawdę jest korektorem, selektorem wejść. Nie ma tu za dużo regulacji, więc skromnie. Tutaj takie moje zaskoczenie, bo trochę wzmacniaczy już w życiu widziałem. I tutaj modulowanie częstotliwości dla przetwornicy nie jest na TL494 zrobione, tylko na KA555, czyli to ten popularny prawdopodobnie odmiana tego zegara, tak? Malutkie kondensatory 35 V, 2200 mikro, więc no tutaj można założyć, że do 24 na gałąź, czyli sumaryczna ta napięcie, tak, będzie około 50 V, to już daje możliwość wykrzesania jakiejś mocy. Prawdopodobnie, jak to w każdym wzmacniaczu tego typu, dla pojedynczych kanałów, jeżeli byśmy używali czterech, może być to aż około 2 ohmów, a dla mostu to jest prawdopodobnie od 4 ohmów w górę. Nie będziemy mu robili pomiary mocy, bo tak naprawdę nie wiemy, czy on w ogóle jeszcze działa. Więc trzeba go podłączyć i sprawdzimy, o co chodzi. Taka pierwsza rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, to że bezpiecznik jest cały. To już dużo mówi nam o wzmacniaczu. Druga sprawa, ja zauważyłem, wy może też albo nie, że na obudowie są plomby z dziwną polską mową. Dodatkowo mamy taki ciekawy tutorial, jak używać tego sprzętu. Może dwa subwoofery nawet podłączyć. Niesamowite, można by rzec. Ciekawostką jest to, że do subwoofera potrzebny jest tylko jeden przewód. Do tej pory we wzmacniaczach, które miałem, dały się mostkować, podłączenie dwóch cinczy powodowało jakieś tam no, dużo, dużo moc, dużo więcej głośniej grały te wzmacniacze i dwa, że mieliśmy wtedy bas z obu kanałów. No nic, zobaczmy, co to warte. No i mamy to 2 ampery przy 12 V, to daje nam możliwości około 24 watów do wyciśnięcia. Na razie jeden kanał. Warto pamiętać i powtórzyć może muszę, że ground, plus i remote biorą udział. Plus i remote do testów można złączyć. Głośnika jeszcze nie podłączam. Zobaczymy, jak się zachowa wzmacniacz po podaniu mu napięcia. Dziwne. O! Chyba jest ok. No tak patrzyłem, to większość wzmacniaczy, jak tu miałem na warsztacie, to tak od 400 do 800 mA pobiera, zależnie od tego, ile mają kanałów, bo wiadomo, prądy spoczynkowe, kupę drobnicy. Ok. Odpalamy Ulepa. Ulepa, pamiętacie? Piękna maszyna, która do tej pory mi dzielnie służy. Ma wbudowany akumulator. Nie wiem, kiedy go ostatni raz ładowałem. Dobra, szukamy. Po tej stronie to... Uuu, cisza. Cisza. O. Filtr basowy działa. Przekładamy cincha. Kurczę, no to naprawdę ten wzmacniacz naprawdę tanio kupiłem i jestem pod wrażeniem. Nic nie szumi. Więc kurde, tylko przyjdzie lato, od razu do golfa. O, jest bas, jest bas.
No to za 50 zł udało się kupić sprawny wzmacniacz w kiepskim stanie wizualnym, ale dla sprzętu audio samochodowego to nie powinno być problemem. Będzie wyglądał jeszcze gorzej. Dziękuję Wam za uwagę. No i tak jak już mówiłem kiedyś, do zobaczenia na giełdzie. Piszcie, jak się będziecie wybierali. Możemy zawsze zbić pionę, owalić jakąś karkówę albo kiełbachę, albo piwko zero, wiadomo, <laughs> bo przyjechać trzeba samochodem. Dobranoc.
It's a good show.